Czy spotkaliście się kiedyś z takim pojęciem jak solidarność społeczna?
Tak.
Tak.
Co to znaczy?
Że musimy dbać o innych.
Znacie jakieś przykłady solidarności społecznej? Może albo takiego dbania o innych w, tak, w codziennym waszym życiu?
Może darowanie innym ludziom w potrzebie jakichś różnych rzeczy, pieniędzy.
Wsparcia.
Jest takie określenie dać komuś wędkę, a nie rybę. Rozumiecie, o co chodzi?
Tak.
Tak.
Co to znaczy, Tomek?
Że dać komuś szansę na to, żeby sobie poradził właśnie, niż pieniądze.
Jakie mogą być przykłady dania takiej wędki, a nie ryby?
Danie komuś y, mieszkania.
Pracy, a nie pieniędzy.
Mhm. A w waszym życiu codziennym, na przykład w klasie, w jaki sposób możemy komuś pomóc?
Wyjaśnić zadanie, a nie dać pisać.
O, super. Dokładnie tak. Solidarność społeczna też to jest takie dbanie o innych, ale nie tylko o jakąś konkretną osobę,
O innych.
O społeczeństwo.
Grupa ludzi.
o grupę ludzi. Tak. Powiedzcie mi, czy słyszeliście o czymś takim jak związek zawodowy?
Grupa ludzi, którzy pomagają sobie nawzajem, czy
Wspierają się.
A jakie grupy zawodowe do głowy wam przychodzą?
Policja?
Super.
straż pożarna?
Straż pożarna.
Lekarze.
Wojsko?
Tak naprawdę wszyscy zatrudnieni mogą, mogą taki związek zawodowy założyć. Zastanówmy się, co związek zawodowy może załatwić.
Możesz przeprowadzić taki jakby wywiad z innymi członkami i jeżeli będą jakieś prośby, które mogą spełnić, to mogą zgłosić do jakiejś, nie wiem, instytucji wyższej czy coś.
Mhm, super. Tak, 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 tak. To teraz się pobawimy. <clears throat> Słuchajcie, w, m, potrzebuję następujących aktorów do tej gry. Potrzebuję pracodawcy.
Ja mogę być.
Dobrze, to ty będziesz pracodawcą. Cała reszta to są pracownicy, ale dwoje z was są jednocześnie przedstawicielami związku zawodowego. Kto chce być przedstawicielem związku zawodowego?
Ja.
I kto jeszcze? Zuziu, będziesz dobra do negocjacji. Sytuacja jest następująca. Tomku, musisz wybrać branżę, w której, w której pracują twoi pracownicy, w której pracujecie wszyscy, no bo ty jako właściciel firmy też jesteś.
Fabryka.
Fabryka czego?
Masło.
Ciuchów.
Fabryka ubrań, tak?
Tak.
Dobrze. Wyobraźmy sobie sytuację, że jest dużo zamówień na ciuchy i pracownicy muszą pracować przez pół roku, po dwanaście godzin dziennie, od poniedziałku do soboty. Mają bardzo ciemno w pracy i bardzo brzydko pachnie, bo tam są chemikalia używane w tym, w tym zakładzie pracy. I teraz tak, musicie wszyscy przedstawić pracownicy między sobą jakieś postulaty, to znaczy co wam nie pasuje. Każdy musi coś wymyślić. Następnie związki zawodowe muszą zastanowić się, które z tych postulatów będą negocjować z pracodawcą, no i zobaczymy, jak te negocjacje będą wyglądały. Tomek, teraz musimy cię poprosić, żebyś wyszedł na chwilę z przestrzeni fabryki, z miejsca, z miejsca pracy, a pracownicy ponarzekają na swoje zatrudnienie.
Aluminum.
Zbierzmy razem wszystkie postulaty, które możemy, które możemy wystosować.
To mniejsza ilość godzin pracy. dziewięć godzin dziennie.
Okej.
Warunki do pracy muszą być odpowiednie dla naszego zdrowia.
No to co trzeba poprawić?
Jakieś ubrania ochronne.
Konkretnie, co trzeba poprawić?
No, ubrania ochronne, mo- można też maski założyć, żeby...
Wietrzyć.
Pomieszczenie, gdzie się pracuje i zadbać o lepsze oświetlenie, bo pan mówił, że jest ciemno.
Mhm. Jest ciemno. A czy chcecie na przykład, jeżeli on wam powie, że chcecie, że dostaniecie więcej pieniędzy?
Nie.
Nie.
Okej.
Zdrowie jest ważniejsze, najważniejsze.
Okay. Jesteście w stanie pójść w bank i powiedzieć, że na przykład zastrajkujecie?
Tak.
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 Okej. Moi drodzy, czy jesteście gotowi do rozmów z pracodawcą?
Tak.
No ja zawsze jestem gotowa.
Dobrze. W takim razie, panie prezesie, zapraszamy do rozmów z panem prezesem. Przystępują Zuzanna oraz Franciszek. Poproszę was jeszcze przed rozpoczęciem negocjacji, aby Patrycja zamieniła się z Zuzią na miejsca.
Z wielką chęcią.
Ta dyskusja sprawnie przebiegała. Czas start, bardzo proszę.
Drogi pracodawco, nie podobają nam się warunki yy, pracy i długość naszej pracy.
Wymagamy zakupu ubrań ochronnych. Dwa, wietrzenia pomieszczenia, w którym pracujemy. Trzy, tak.
Oświetlenie.
Mhm. Dobrze, to mogę wam zaproponować oświetlenie będzie. Kombinezony dobrze, ale w połowie płacicie wy. Podwyżkę wam zrobię o pięć procent i czas pracy skrócę do jedenastu godzin.
A co z wietrzeniem?
Zainstaluję wam klimatyzację i wentylację.
Dostaliśmy podwyżkę o pięć procent.
jedenaście, tak, podwyżka o pięć procent, kombin...
dwanaście godzin.
Ale płacimy za połowę kombinezonów, ale za połowę swoich, czy za całą cenę?
Tak. Za połowę, no nie, za połowę swoich, tak.
Dlaczego macie płacić za ubrania ochronne w miejscu pracy?
Właśnie to są podstawowe prawa człowieka, panie pracodawco.
To ja zapłacę w całości za wasze kombinezony, za wentylację też yy, i oświetlenie tam wam zrobię. Wasze yy, stawki miesięczne zmienię wam. Yy, będziecie mieli o pięć procent mniej yy, i pracujecie jedenaście godzin.
Ale dlaczego jest nam ucinane za coś, co jakby nie jest niczym naszą winą, po prostu nic, no właśnie, wymagamy.
Co naszymi prawa człowieka i pracy.
Mogę was zwolnić.
No to wygodne.
No to w takim razie my nagłośnimy sprawę w mediach i nie znajdzie pan nowych pracowników.
Rysiu, Patrycjo, czy macie jakieś pomysły jeszcze, jak możecie wspomóc swoich związkowców w sprawie tych negocjacji z pracodawcą?
Powiedz, że pójdą z tym do sądu.
No to y, mogę wam zaproponować y, wentylację, oświetlenie, no i wiadomo, y, stroje. Natomiast y, wasz czas pracy będzie wynosił ciągle dwanaście godzin. No i y, stawka, którą dostajecie, zostaje taka sama.
Czy pracownicy czują się dobrze reprezentowani przez swój związek zawodowy?
Mm, mm, tak, a nie jest źle, ale chcielibyśmy
Nie jest źle.
No, mi się do gardła rzucić.
mieć trochę, chcielibyśmy mniej pracować, mniej godzin.
Ja mam propozycję. Um, możemy się zgodzić na to wszystko, ale nie będziemy pracować w sobotę. I wtedy wszystkie inne warunki jesteśmy w stanie Łaskawie przyjąć.
Mogę się z wami umówić, że będziecie y, dwie soboty w miesiącu pracowali, a dwie nie.
Jedną.
No dobrze, jedną.
Może być.
Zuziu, dobra jesteś, dobra jesteś, podoba mi się to. Słuchajcie, jako wasz doradca, yy, niewidoczny doradca, mówię wam, że tutaj złamano wiele przepisów prawa pracy i yy, ja bym poszedł z tą sprawą tak w ogóle do, do, do sądu i ustalił, ustalił to z sądem.
Ale i tak pójdziemy do sądu.
Czy teraz rozumiecie, na czym polegają związki zawodowe?
Tak.
Tak.
Jaka jest ich rola w
Tak.
Tak.
miejscu pracy?
Reprezentowanie.
Reprezentowanie główna to jest moim zdaniem reprezentowanie pracowników przed pracodawcą.
A wiecie, w czym jest siła związku zawodowego?
Mm, że
Ludzie.
Ludzie.
Mhm.
Ilość ludzi.
Głównie.
Tak. Jaki jest ostateczny argument związku zawodowego w negocjacjach, w sporze już z pracodawcą? Co może zrobić związek zawodowy, aby... Jaka jest jego ostateczna broń?
Pozwać do sądu.
strajk albo sąd.
Pozwać do sądu lub yy, strajk.
Metoda siłowa.
No, sąd wymaga czasu jednak, prawda? Bo sprawa musi przebiegać. To, to, to trwa pieniędzy.
Pieniędzy też.
Albo do mediów.
Dlatego do czasu, tak, do czasu.
Strajk. Tylko że strajk, pamiętajcie, jest już taką bronią ostateczną, którą może przeprowadzić związek zawodowy.
Mhm.
No i nie zawsze się udaje. I czasami też może grozić tym, że w niektórych zawodach pracownicy strajkujący nie dostaną pensji. Wyobraźcie sobie, w jaki sposób my możemy pomagać przedsiębiorcom, którzy są w naszym kraju. W jaki sposób możemy im pomagać?
Kupować ich produkty? Kupować polskie produkty?
Tak.
Super, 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 dokładnie tak.
Że z jakąś tam y, naklejką czy coś takiego, że...
Polski produkt.
Wystarczy, wystarczy spojrzeć, gdzie są produkowane. Możecie spojrzeć na kod kreskowy i pierwsze cyferki, które, które są na nim, to są cyferki oznaczające kraj, w którym zostało to wyprodukowane. Dlaczego ważne może być dla nas kupowanie polskich produktów?
Bo pieniądze idą do polskich
Bo pomagamy się rozwijać?
Hmm?
przedsiębiorców, a nie do jakichś zagranicznych.
Kupujemy te rzeczy, które znamy, które są nam bliskie, bo wiemy, co wiemy, że wtedy będzie im lepiej, tak? Będą mieli, będą miały więcej środków.
Solidarni.
Tak jak z kawiarnią, w której kupujemy, wybierając tą, która jest bliżej nas, którą znamy, lubimy i najlepiej znamy się z właścicielami. No dobrze, to podsumujmy to, czego dowiedzieliście się w tym odcinku. Ryszard?
Że jeśli pracownikom nie podoba się to, co robi ich pracodawca, tworzą związki zawodowe.
Związki zawodowe powinny bardziej wspierać tych pracowników i starać się o lepsze dla nich warunki.
I też, żeby kupować polskie produkty, bo ważne jest napędzanie polskiej gospodarki.
Bardzo wam dziękuję. Super wam poszedł dzisiejszy odcinek. Bardzo dobrze odpowiadaliście. Zobaczymy się w kolejnym.